Myślę, że też zawsze sytuacja, która nas dotyczy, ona też nas trochę określa, i polityczna, i społeczna, a jeszcze ta dodatkowa związana z pandemią może ukształtować ją też na nowo i też może nadać jej nowy kontekst. Myślę, że tak właśnie w przypadku barów mlecznych będzie, że to, co zostało już, można powiedzieć, uznane jako trochę relikt i właściwie nikt już nie zwraca uwagi na to, że takie placówki funkcjonują, może się teraz okazać w czasach trudniejszych miejscem, które na nowo albo znowu będzie przywracało normalność i wracało taki charakter jedzenia poza domem.
Kamil, ja wstawię zaraz link do tego artykułu, zaraz go wyszukam szybko w tej korespondencji mailowej od ciebie, więc każdy będzie mógł sobie do niego sięgnąć. Rafał, zauważyłeś tutaj, zobacz, Kamil od razu, wiesz, znajduje pozytywy pewne, bo właśnie no, przed chwilą powiedział, tak, że być może ta sytuacja sprawi, że bary mleczne będą przeżywały swój, wiesz, no takie nowe życie już po raz enty, tak, bo to nie po raz pierwszy tak naprawdę. Natomiast słuchajcie, chciałbym wrócić jednak do tej naszej rozmowy o tym waszym zaangażowaniu społecznym i fajnie, bo nam się przerodziła tutaj dyskusja na czacie, no już o takie sprawy operacyjne, więc jeśli pozwolicie, takie pytanie dodatkowe od Jakuba znowu do was obu. Czy restauracja może na tym zarabiać? Czy musi wykazywać zerowy zysk na tej działalności charytatywnej? Hubert.
Ja, jeśli chodzi o kwestie księgowe, absolutnie wolałbym się nie wypowiadać, żeby kogoś nie wprowadzić w błąd, natomiast mogę się wypowiedzieć na temat tego, jak my żeśmy tworzyli tę akcję. No, my żeśmy od początku komunikowali, że pomagając czy biorąc udział w naszej akcji, pomagasz podwójnie, bo faktycznie jedną rzeszą osób, do których trafiała znakomita większość tej pomocy, to byli właśnie seniorzy, którzy zostali w trudnej sytuacji. Natomiast faktycznie część z tych środków pozwalała i pozwala nadal, zresztą bo się w sumie niewiele zmieniło, utrzymać chociaż minimalną ilość miejsc pracy. Więc ja osobiście na tej akcji zupełnie nie zarabiam, natomiast tutaj korzyści dla pracowników jakieś są, no bo tak naprawdę i tak musieliśmy pożegnać i tutaj rozstać się z ogromną ilością osób, które pracowały u nas w firmie, no bo chociażby czy kelnerzy, czy barmani w obecnym momencie mają też bardzo trudny los. Natomiast Jak to jest, czy trzeba wykazywać straty, czy coś, to tutaj absolutnie wolałbym się w tym temacie nie wypowiadać, bo nie chciałbym kogokolwiek wprowadzić w błąd.
Kamil, to może ty będziesz więcej na ten temat wiedział.
Ja też, tak jak Hubert, prowadziłem od początku całą tą stronę formalną zarejestrowania takiej zrzutki i ona istotnie wymaga sporo uwierzytelnienia. To zresztą w takich krytycznych momentach jest dość trudne do zaakceptowania, bo to nie jest zbiórka na czyjeś wakacje albo na jakąś zachciankę, tylko sprawa zupełnie poważna, więc im szybciej to się zacznie, tym szybciej można zacząć pomagać. No ale formalnością musiało się stać zadość, tam wysyłanie sobie po złotówce z firmowego rachunku, czy też jakieś setki maili i korespondencji uważam, że nie były potrzebne, no ale ostatecznie się udało. Zbiórka polega na tym i rozliczanie zbiórki polega na tym, że należy wykazać, komu posiłki się przedstawiło. Można to zrobić w formie prostej tabeli, takiej zupełnie excelowej i otrzymać tam odpowiedni podpis osób, które koordynują taką pomoc, odbiorców. Często w naszym przypadku są to wyznaczone osoby w szpitalach, które się tym zajmują, bo tych spraw organizacyjnych jest tam też tak dużo, że taka osoba naprawdę ma mnóstwo pracy. I my współpracujemy z taką osobą, ona nam to potem zatwierdza, rozlicza i przekazujemy też do zrzutki zakres wydatkowy, kosztowy, który się z tym wiązał. Nie ma tam określonych warunków, czy to musi być jakaś realizowana marża. Ona jest oczywiście przyjmowana jako minimalna, ale to też, co podkreślił Hubert, jest istotne, że pozwala utrzymać zatrudnienie dla tych osób, które to przygotowywują, wyklucza takie trudne sytuacje, w których musimy ustalić, czy to jest przestój, czy nie. No, wychodzimy z takiego dylematu i po prostu pracujemy wspólnie nad tym, żeby tą pomoc dostarczać. Też to jest dla nas wielka, wielka praca i wielkie zaangażowanie, ale również jest potężna satysfakcja i dla każdej osoby, która jest w to zaangażowana, jest to źródło takiej wewnętrznej osobistego sukcesu, że może to robić. Że
Absolutnie potwierdzam.
Właśnie wyprzedzacie moje pytanie, bo chciałem zapytać właśnie, wiecie, w myśl zasady, że wszystko, co robi szef, jest motywujące albo demotywujące, właśnie chciałem zapytać, jak to wpływa na wasze zespoły, jak oni się w tym odnajdują, czy was, oczywiście pewnie retoryczne trochę pytanie, pewnie was wspierają, natomiast, ale właśnie pytanie u was, jak to wygląda, czy wszystkie ręce na pokład?
A powiedzcie mi,
Mogę pierwszy?
<laughs> Jasne, jasne.
Mogę, bo to naprawdę chciałbym powiedzieć jedną rzecz, że ty powiedziałeś, Rafał, przed chwilą, że pewno nas wspierają. Chciałbym powiedzieć, że w przypadku całej tej akcji to ja mam wrażenie, że to trochę ja ich wspieram i nigdy ich nie widziałem bardziej zgranych, zaangażowanych i też myślę, to były smutne dni i zresztą nadal są, tak jak się spojrzy na realia tego, co się dzieje w naszej branży od połowy marca. Natomiast skupienie się na tej działalności spowodowało, że się zaczęli znowu uśmiechać. I to w ogromnej ilości i to tak zdrowo uśmiechać. Naprawdę wszystkim nam zaangażowanym w tę akcję ona realnie sprawia przyjemność i poprawia humor, bo no proszę, wyobraźcie sobie taką sytuację, jak odwiedzacie jako jedyni na przestrzeni dni kogoś, kto jest zamknięty w swoim czasem bardzo małym mieszkaniu i on zaczyna wam opowiadać swoją historię, opowiada o tym, że w latach 60. to pani była stewardesą i latała po całym świecie i opowiadała, jak to jest w Polsce. Historię kombatantów z czasów wojny. No, jedna z bardziej takich wstrząsających historii, to jest w ogóle wzruszająca. Pewna pani rzuciła alkohol. Powiedziała, że miała problem alkoholowy, starsza osoba i że to, że my żeśmy w ogóle do niej trafili, że wyciągnęliśmy do niej rękę i że mogliśmy jej pomóc, spowodowało, że ona napisała do nas taki list z podziękowaniami i napisała, że hej, pokazaliście mi, że jest też coś dobrego na świecie i ja w związku z tym też chcę sama nad sobą pracować i że tak powiem napisała, że zaczęła walkę ze swoim problemem. Więc proszę, wyobraźcie sobie sytuację, na przykład jak też ja sam miałem taką sytuację, że na trzecie piętro na głębokiej Pradze zaniosłem panu posiłek i byłem ogromnie zdziwiony, jak wchodząc po drewnianej klatce schodowej, która trochę się sam bałem o siebie, zastałem pana, który jest bez nóg na wózku inwalidzkim. I ja jestem przekonany, że ten pan nie wyszedł z tego domu na pewno znacznie dłużej niż od połowy marca. Więc zestawcie jakby takie historie i takie momenty, gdy spotykamy się z takimi osobami, które potrzebują tego wsparcia, z tym, że my to robimy, że możemy i że do nich docieramy. No to są absolutnie magiczne i bardzo pozytywne uczucia i doznania, z którymi wszyscy pracujący w tej akcji mają styczność. I to nie tylko osoby, które rozwożą te paczki, ale ci ludzie piszą do nas listy, opowiadają o swoich wnukach, opowiadają, proszą, żeby psa pogłaskać. My tutaj musimy czasami się opierać, no bo wiadomo, że bezpieczeństwo jest przede wszystkim i same zbieranie tych podpisów, że oni odbierają te posiłki, jest już samo w sobie jakimś tam ryzykiem, które staramy się oczywiście marginalizować, czyszcząc te długopisy, dezynfekując, zachowując, że tak powiem, najwyższą staranność. Ale ci ludzie są tak wygłodniali kontaktu i mają takie potrzeby na kontynuowanie jakichś relacji międzyludzkich, że To było chyba w perspektywie pierwszych 2 czy 3 dni, jak żeśmy sobie, my, mówię, jako osoby pracujące nad tym projektem i przy tej akcji, zdaliśmy sobie sprawę, że my jakby trafiając do tych osób zaspokajamy na pewno znacznie więcej potrzeb niż samą chęć zjedzenia. No, to było widać od razu. No, czasem oczywiście ktoś powie, że o, tam marchewka wczoraj była za bardzo przypieprzona, a ja wolę, jak jest bardziej słona niż pieprzna, ale takie komentarze się też zdarzają i wiadomo, że to też była coś, czego musieliśmy się nauczyć, to znaczy kubki smakowe starszych odbiorców. Natomiast tym historiom i tym rozmowom jakby nie ma końca i tym seniorom to poprawia samopoczucie i na pewno nam też, bo no, nie ma nic przyjemniejszego niż tak po prostu
Bardzo ważny aspekt psychologiczny, tak co powiedziałeś, że wygłodniali rozmowy, więc no to fajnie się zestawia w ogóle z akcją przekazywania posiłków, więc nie dość, że karmicie, to jeszcze karmicie trochę ich duszę.
Ja się tak tutaj delikatnie spodziewam, że nasza akcja, wiem, że nie będę wybiegał naprzód i tak dalej, że nasza akcja się powoli właśnie przekształci w to, no może nie, właśnie nie tylko będą jedzenie, ale że będziemy właśnie się rozwijali w tym, żeby tym jakby aktywizować tych seniorów i im pomagać z różnymi innymi kwestiami.
Świetnie. Kamil, opowiedz.
Nawet baterię do pilota kupowaliśmy, przepraszam.
Bardzo fajnie. Kamil, a jak u was z kolei to wszystko wygląda?
Nasza współpraca opiera się głównie na kontaktach z koordynatorami w szpitalach i staramy się... No...
Ale jak to ma wpływ na zespół jeszcze, dopowiedz Kamil, jak to wiesz, bo to było pytanie.
Okej. Przepraszam, bo straciłem na chwilę połączenie i nie słyszałem do końca.
Okej, to ja powtórzę pytanie. Bardziej chodziło mi o to, że wiesz, że wszystko, co robi szef, to jest motywujące albo demotywujące i w jaki sposób to wpłynęło na wasz zespół dzisiaj, czyli jak wasi ludzie, wasz zespół wspiera was w tych działaniach. Jak to widzisz właśnie od tej strony takiej, no waszej organizacji, wiesz, no bo przed koronawirusem czasami trzeba było tych ludzi, wiesz, motywować na różne sposoby, a tutaj właśnie pytanie, jak dzisiaj ta sytuacja wpływa na nich.
Zmieniła się atmosfera pracy w gastronomii. Na pewno ona jest w tej chwili dość dramatyczna, dlatego że większość restauracji przechodzi takie trudności, które na pewno skłaniają ich do rozstań trudnych i się nie da tego uniknąć, dlatego że skala tego zatrzymania jest tak potężna, że skutki jej ekonomiczne no, dla właścicieli no, byłyby trudne do utrzymania. Tutaj cały czas wszyscy restauratorzy jednak patrzyli na rząd i na premiera, który no, w pierwszych dniach zapewniał o tym, że pomoc i ciężarówki pieniędzy już nadciągają, a rzeczywistość okazała się dużo bardziej brutalna.
Nie wszystkich pracowników udało się dowieść tam do jakiejkolwiek tarczy, bo okazało się, że część z nich to już pod tą tarczą jest, także to nie były łatwe momenty i takie wybory, kogo należy zostawić i z kim współpracować, a kogo nie, to są chyba dla każdego restauratora najgorsze chwile. To czasami są przecież wspólne lata spędzone i naprawdę niezwykle przykre momenty. Zespół oczywiście, kiedy już się po pierwszym szoku otrząsnął i przystąpiliśmy do pracy, to no, można powiedzieć, że zaangażuje tam każdy kawałek swojego serca i naprawdę nie szczędzi potu, żeby to wszystko się udawało, żeby to było wszystko punktualnie. No, można powiedzieć, że takiej motywacji i takich morali trudno byłoby osiągnąć jakąkolwiek gratyfikacją. To widać, że jeżeli ta potrzeba płynie gdzieś ze środka, to ona jest silniejsza niż to, czy ktoś tam kupi sobie za chwilę nowe buty, czy telefon, czy jakąkolwiek zachciankę. To są chyba w tej chwili takie czasy, w których się pewne rzeczy przewartościowywują i to widać. I to ja jako tutaj w tej chwili, można powiedzieć, no, koordynujący głównie tą akcję, doświadczam na co dzień. To niezwykle jest cenne i niezwykle pozytywne, że można w drugim człowieku odnaleźć taką motywację i taką wspólnotę, mimo że można powiedzieć na co dzień sporo nas jednak dzieli. Jednak cele firmy czasami są różne niż cele ich pracowników. To jest takie, no, można powiedzieć niestety, ale naturalne dla trudnej no, takiej branży, jaką jest gastronomia. Natomiast no, te czasy takiego połączenia, zjednoczenia i wspólnego działania, no można powiedzieć, że są historyczne i na pewno tworzą jakby nową wartość również i zostaną za długo zapamiętane przez wszystkich, a przeze mnie osobiście, no, można powiedzieć chyba najmocniej, bo takich okoliczności nie pamiętam.
Słuchajcie, ja chciałbym jeszcze wrócić do tych spraw finansowych. Mianowicie, czy darczyńcy, którzy wpłacają cegiełki przez zrzutkę, przez ten serwis, czy tam z góry jest określona, nie wiem, wartość kwotowa tych posiłków, które wy przygotowujecie? Nie wiem, jakieś jest przygotowane menu, z którego się wybiera, ja kupuję dzisiaj 2 razy pozycję numer 5 w menu na przykład, czy 10 razy pozycję numer 2 z menu, czy nie, czy to się po prostu wpłaca odgórnie jakąś tam kwotę, która ma wystarczyć na jeden taki całodniowy